To był moment, który przekroczył granice przyzwoitości. Po niedzielnym odcinku Tańca z Gwiazdami, w którym Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz odpadli z programu, doszło do czegoś, co widzowie nazwali publicznym upokorzeniem. I to nie ze strony internautów. Słowa, które rozniosły się po całym kraju, wypowiedział juror programu Tomasz Wygoda. W rozmowie z Pudełkiem postanowił skomentować zachowanie Kaczorowskiej, która po emocjonalnym przemówieniu o hejcie opuściła studio, odmawiając udziału w transmisji na żywo. Wygoda zamiast klasy pokazał lodowaty sarkazm. Cytujemy jego słowa. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, nie wiem, może tak będą robiły inne pary. Chyba lepiej zostać, dziękować i rozmawiać. Ja bym tak zrobił, ale dlaczego oni tak zrobili? Może na autobus się spieszyli? To zdanie rozpaliło internet do czerwoności. Juror, który powinien tonować emocje, wyśmiał parę, która przeżywała porażkę. A potem dodał kolejne ciosy. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, ona jest tak silną dziewczyną, że chciałoby się, żeby była gotowa na przegrywanie. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, z jej wypowiedzi wyciekło trochę pretensji i żalu. Widzowie nie wytrzymali. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy potępiających jurora. To nie była krytyka, to była drwina. Zapomniał, że jest jurorem, nie hejterem. Wstyd, panie Tomaszu. Nawet ci, którzy wcześniej krytykowali Kaczorowską, uznali, że granica została przekroczona. Bo czym innym jest oceniać taniec, a czym innym publicznie kpić z ludzkich emocji. Ten wieczór już nie było tańcu, było klasie. A Tomasz Wygoda właśnie ją stracił.